Zaczynamy Top 5 ESKA Info i na początek zabieramy Was do Tarnowa, żeby sprawdzić, po co w centrum miasta stanął szałas.
To było nawiązanie do starożytnego święta namiotów. Takie lekkie konstrukcje pozwalały kiedyś przetrwać wędrówkę po pustyni. Tutaj za namiot robił drewniany szałas, a że święto jest radosne, to sam szałas smutny być nie mógł.
Kwestia jest, żeby to było coś radosnego, kwiaty, ale tu ktoś tam mówił, a dinozaur może być? Okej, może być. Może być.
I w ten oto sposób i prehistorię, i starożytność można było poznać od deski do deski.
A mieszkańcy Kielc zaczęli robić tlen i na początek posadzili tlenowe drzewo w centrum miasta.
Jedno drzewo tlenowe to był dopiero początek akcji Robimy tlen dla Kielc. Później w ruch poszły kolejne szpadle, no i w ten sposób posadzono kolejne rośliny. Tym razem było ich 11. Łącznie plan jest taki, żeby w całym mieście korzenie zapuściło 100 tysięcy nowych drzew i krzewów. Plany zapierają dech w piersiach, ale jak się uda, to mieszkańcy odetchną z ulgą, bo tlenu to im nie zabraknie.
A już teraz bardzo budująca akcja, czyli bieg po dom w Nowym Sączu.
Blisko 100 osób ruszyło w trasę tego biegu nie po to, żeby bić życiówki, ale żeby poprawić życie pani Sylwii i jej córek. Dziewczyny są chore na rdzeniowy zanik mięśni. Mieszkają w małym domku, w którym każdy ruch to kolejna przeszkoda, czasami nie do pokonania.
Udaliśmy się właśnie na oględziny, zobaczyć faktycznie, jak one mieszkają. Proszę mi wierzyć, w XXI wieku, żeby nie można było do łazienki wejść osobie zdrowej, a ja już nie mówię, jeżeli matka musi codziennie dziewczynki ściągać z wózków inwalidzkich i codziennie myć.
Rodzina nie potrzebuje luksusów, chce po prostu normalnie żyć.
Że mogą sobie dostać same, że mogą sobie na blacie zrobić jakąś kanapkę na przykład same, czy takie po prostu rzeczy, które dla zdrowego człowieka są taką oczywistą oczywistością, że nawet się nad tym nie zastanawia.
Spełnienie tych marzeń coraz bliżej, bo fundamenty już wylane, materiały w większości zebrane. Jak mówią organizatorzy, brakuje, bo nogi już są.
Przede wszystkim rąk do pracy.
Halę katowickiego dworca wypełnił dźwięk skrzypiec, pianina i śpiew. A to wszystko w ramach Dnia Białej Laski.
Głównymi aktorami tego flashmobu były osoby niewidome. Miejsce akcji, czyli dworzec, też nie było przypadkowe, miało przełamywać stereotypy.
Mam znajomego, który chodził na strzelnicę jako osoba niewidoma.
A poza tym niewidomi chcieli pokazać tym, którzy widzą, oczywistą prawdę.
A to był prawdziwy raj dla miłośników pociągów. Za nami czwarta bydgoska wystawa makiet modułowych.
Tory, nastawnie, zwrotnice, krówki, kurki, koguciki, a nawet nudyści. Takie cuda na kiju pojawiły się w Bydgoszczy. Zjechali się tam kolejowi modelarze z całej Polski. Każdy skonstruował coś od siebie i tak powstała gigantyczna makieta, dopieszczona w najdrobniejszych szczegółach.
Czyli to wszystko wygląda tak jak w rzeczywistości.
Trochę lepiej, bo się nie spóźniamy.
No a u nas też kolej. Kolejne top 5 ESKA Info. To już za tydzień, o tej samej porze. Piotrek Bukowski, do zobaczenia.